Michał Drzymała pochodził ze Zdroju leżącego koło Grodziska Mazowieckiego. Przyszedł na świat w ubogiej, chłopskiej rodzinie Walentego i Magdaleny Budzionków 13 września 1857 roku. Był wychowany w szacunku dla rodziny, nauczył się szanowania jej tradycji, pracowitości i wytrwałości. 31 stycznia 1881 roku ożenił się z Józefą Weter, o rok od niego młodszą, robotnicą folwarku Zdrój. Byli małżeństwem przez 56 lat. Józefa była dzielną towarzyszką jego twardego cygańskiego życia. To ona brała na siebie trud wychowania synów, gdy Michała zamykano w pruskim areszcie. Drzymałowie kilkakrotnie zmieniali miejsce zamieszkania, aż postanowili osiedlić się w Podgradowicach. Korzystali z owoców ziemi i pracy rąk ludzkich. W 1904 roku Michał zakupił od Niemca Richarda Nelknera, znanego z sympatii do Polaków, dwuhektarową parcelę ze stodołą i rozpoczął starania o budowę nowego domu. W wyniku polityki germanizacyjnej zgody takowej nie otrzymał. W tej sytuacji Michał kupił za 350 marek wóz cyrkowy, którym to wjechał do historii.
Urzędnicy pruscy wydali zakaz, aby wóz nie stał w jednym miejscu dłużej niż 24 godziny. Chłop systematycznie przesuwał wóz, który jako pojazd ruchomy nie podlegał przepisom prawa budowlanego. Michał Drzymała w każdej sytuacji bronił swoich przekonań i walczył o prawa Polaków. Mieszkańcy miasteczka krajeńskiego zapamiętali go jako kompana opowiadającego wesołe historie w karczmie przy kuflu piwa. Władze pruskie kilkakrotnie osadzały Michała w areszcie. Jednak ten aresztowania wykorzystywał do manifestowania swojego patriotyzmu. Drzymała zmarł 21 kwietnia 1937 roku w Grabównie, w miejscowości leżącej na granicy polsko-niemieckiej. 60-morgowe gospodarstwo w Grabównie otrzymał od władz II Rzeczypospolitej i było ono symbolem chłopskiego trwania na każdym skrawku polskiej ziemi. Potomkowie i rodzina Drzymały nadal na nim gospodarują. Był skromnym, prostym chłopem, a w swojej twórczości wspominali o nim Konopnicka, Sienkiewicz, Prus, a nawet sam Lew Tołstoj. Swoją postawą utwierdzał rodaków w przekonaniu o słuszność walki o wolność Polski. Mimo że przegrał batalię o budowę domu, odniósł moralne zwycięstwo nad zaborcą.